W miniony wtorek na stadionie Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbyły się kolejne w tym roku zawody lekkoatletyczne. Tym razem były to lekkoatletyczne Mistrzostwa Województwa Lubuskiego i Lubuska Olimpiada Młodzieży w kategorii juniorów, czyli U dwadzieścia i juniorów młodszych, czyli U osiemnaście.
Ola Zygarowicz, Mateusz Chojna, Jurgiewicz, Choroszkiewicz, Mierzejewska. To kilka nazwisk, które już są medalistami Mistrzostw Województwa, a są to zawodnicy Lubusza Słubice, trenerów Jacka Grześ-, Grześkowiaka, Łukasza Choroszkiewicza czy Piotra Kiedrowicza, który nam w tej chwili przeszkadza prowadząc zawody. A tak na, na poważnie jest, jesteśmy wdzięczni po prostu dla i Lubuskiego Związku, i Szkolnego Związku, że możemy po raz kolejny gościć najlepszych lekkoatletów w tych, tych, tych dwóch grupach wiekowych i życzymy po prostu jako ośrodek sportu i jako Lubusz dla wszystkich oczywiście rekordów ży-, życiowych i tym samym awansu na, na finały czy ogólnopolskiej olimpiady młodzieży, czy na finały Mistrzostw Polski Juniorów.
O kilka słów poprosiliśmy trenera L K S Lubusz Słubice wraz z dwójką zawodników.
Z młodzieżą szkół podstawowych zaczynamy, później szkół średnich jest to kontynuowane. Stąd dzisiaj właśnie mnóstwo tych medali już w kategorii, kategorii starszych. A w biegach no to szczególnie, zresztą jak w każdym sporcie trzeba pracować systematycznie, mądrze, dobrze, czasami ciężko i sukcesy, i cierpliwość, to, a sukcesy wtedy przychodzą.
Mhm, dobra, sezon się generalnie dopiero rozpoczął. Powiedzcie dwa słowa o waszej pracy, bo wiem, że tam ciągle życiowy pobijane, tak, i, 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 i awanse. Dwa, trzy słówka.
Tak, sezon się zaczął, ale mimo wszystko już padło kilka życiówek. No i codzienne treningi, wydaje mi się, cała przepracowana zima już przynoszą efekty i widać to nawet po dzisiejszych zawodach.
Hmm?
No, bardzo fajny początek sezonu na pewno. Wróży to dobrze na przyszłość na pewno też. E, no i przede wszystkim ta zima i ten okres właśnie przed startami bardzo dużo daje nam. Te właśnie cięższe treningi, myślę, że to na pewno bardzo dużo daje.
I słuchajcie, tylko jedna rzecz. Takie największe marzenie jako sportowca, jeżeli wasza kariera się potoczy, czego wam bardzo życzę, to takie mega, mega marzenie, które chcielibyście w swojej karierze zrealizować.
No mi się wydaje, że Igrzyska Olimpijskie.
Hmm, ale co? Pudło i na górze.
No tak, tak, medal Igrzysk Olimpijskich.
Myślę, że igrzyska to marzenie każdego młodego sportowca, więc no.
A marzenie trenera?
A marzenie trenera wychować kolejnych olimpijczyków, kolejnych mistrzów Polski, później uczestników Mistrzostw Europy, no i, i olimpiady, tak jak Marcin Lewandowski, który kiedyś tu z nami zaczynał. Myślę, że to taki wzór do naśladowania.
Pokazuje sam stadion, że wyniki są ciekawe, biją zawodnicy rekordy życiowe. Widać tutaj dobrą pracę samych szkoleniowców, widać dobrą pracę nauczycieli szkół, ale i również sam stadion jest tym czynnikiem, który pozwala, że szczególnie w sprintach zawodnicy biją najlepsze rekordy. I niech tak, i niech tak będzie dalej. Za kilka dni, to już te, też ostatnio wspominałem, będziemy gospodarzami Mistrzostw Województwa U szesnaście i też myślę, że to będzie dobry przykład i do, dobre wyniki, które będą promować zawodników całego województwa na Mistrzostwa Polski, które w miesiącu wrześniu również będą na tym obiekcie. Także wszystkim gratuluję i się bardzo cieszę, że po raz kolejny Słubice mogą być tym miejscem promocji lekkiej atletyki.
Wyniki zawodów dostępne są na stronie Lubuskiego Szkolnego Związku Sportowego oraz stronie Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.